Policzymy macierz odwrotną, używając metody bezwyznacznikowej, jej klasycznej wersji, czyli tzw. metody Gaussa-Jordana. Zaczynamy od przepisania macierzy A, a następnie z jej prawej strony dopisujemy macierz jednostkową. W ten sposób tworzymy macierz blokową. W metodzie bezwyznacznikowej, zwanej potocznie eliminacją Gaussa, używamy przekształceń elementarnych na wierszach w celu doprowadzenia tej macierzy blokowej do takiej postaci, w której macierz jednostkowa pojawia się po lewej stronie. Jeżeli będziemy w stanie to uzyskać, to znaczy, że macierz odwrotna do A istnieje i to, co pojawi się po prawej stronie, ta macierz w bloku po prawej, będzie naszą szukaną macierzą odwrotną. Użyjemy tutaj metody klasycznej, czyli metody Gaussa-Jordana. Składa się ona z dwóch etapów. W pierwszym etapie chcemy, używając przekształceń elementarnych, doprowadzić macierz po lewej stronie do postaci trójkątnej górnej z jedynkami na przekątnej. Zaczynamy od pierwszego elementu na przekątnej, elementu w pozycji 1, 1. Jeżeli on jest zerowy, a tutaj jest, musimy w pierwszym kroku zamienić dwa wiersze miejscami, czyli wiersz pierwszy musimy zamienić miejscami z pierwszym wierszem poniżej, który ma niezerowy element w pierwszej kolumnie, w tym przypadku W2. Gdyby ta jedynka była również zerem, zamienialibyśmy wiersz pierwszy z wierszem trzecim. Wiersz drugi wskakuje w miejsce wiersza pierwszego, a wiersz pierwszy w miejsce wiersza drugiego. Wiersz trzeci pozostaje bez zmian. I teraz przy pomocy tej jedynki na przekątnej chcemy wyzerować wszystkie elementy w pierwszej kolumnie poniżej tej przekątnej, więc tylko tą minus dwójkę. Do wiersza trzeciego dodamy dwa razy wiersz pierwszy i w miejscu minus dwójki pojawi się żądane 0. Dwa pierwsze wiersze pozostają bez zmian, więc po prostu je przepiszę. Natomiast do trzeciego wiersza dodaję dwa razy wiersz pierwszy. Minus 2 dodać 2, 0, 1 odjąć 2, minus 1, minus 3 bez zmian, 0 bez zmian, 0 dodać 2 i 1.
Przeskakujemy do następnego elementu na przekątnej, czyli skupiamy uwagę na tej dwójce. Najpierw ta dwójka musi stać się jedynką, tą wiodącą jedynką, czyli wiersz drugi musimy podzielić przez 2. Pierwszy wiersz przepisujemy bez zmian, drugi wiersz dzielimy przez 2 i trzeci wiersz przepisujemy bez zmian. Następnie przy pomocy tej jedynki zerujemy wszystkie elementy poniżej przekątnej. Jedna operacja do trzeciego wiersza, po prostu dodajemy wiersz drugi, żeby to minus jedynkę tutaj usunąć. Pierwszy wiersz przepisuję bez zmian, drugi wiersz tak samo, a trzeci wiersz się zmieni. 0 plus 0, 0, minus 1 plus 1, 0, minus 3 dodać 2, minus 1, 1 druga, 2 i 1. Przechodzimy do następnego elementu na przekątnej, do trzeciego, pozycja 3, 3. To minus 1 musi stać się wiodącą jedynką, zatem wiersz trzeci mnożymy albo dzielimy przez minus 1. Dwa pierwsze wiersze po raz kolejny bez zmian, a trzeci wiersz mnożymy przez minus 1. Na tym kończy się pierwszy etap eliminacji Gaussa, czy eliminacji Gaussa-Jordana. I w drugim etapie staramy się przekształcić tą macierz trójkątną górną na macierz jednostkową i teraz przesuwamy się od prawej do lewej, z dołu do góry. Czyli skupiamy uwagę na jedynce w prawym dolnym rogu i przy jej pomocy zerujemy pozostałe elementy w kolumnie, w której siedzi ta jedynka, czyli w kolumnie trzeciej. 0 jest już na samej górze, więc jedna operacja. Od wiersza drugiego odejmiemy dwa razy wiersz trzeci, co spowoduje, że tu pojawi się 0. Pierwszy wiersz po raz kolejny już bez zmian. Drugi wiersz się zmieni. Odejmujemy 0 minus 0, 1 minus 0, 2 odjąć 2, 1 druga dodać 1, czyli 3 drugie. Tutaj mamy dodać 4 i dodać 2. I trzeci wiersz bez zmian.
I ostatni krok. Skupiamy się na kolejnym elemencie na przekątnej, na pozycji 2, 2 i przy jego pomocy zerujemy wszystkie elementy nad przekątną. Wszystkie, czyli wszystkie 1. Do wiersza pierwszego dodamy wiersz drugi. Wiersz trzeci i drugi są bez zmian, więc zacznę od przepisania tych dwóch, a wiersz pierwszy zamieniamy odpowiednio. Dodać, dodać i dodać. Ponieważ udało nam się uzyskać macierz jednostkową po lewej stronie, ta macierz w prawym bloku jest naszą szukaną macierzą odwrotną. Czyli A odwrotna to jest macierz 3 drugie, 5, 2, 3 drugie, 4, 2 i minus pół, minus 2, minus 1.